Tak mieszka Edyta Górniak. Mamy zdjęcia ze środka jej willi. Kazdy moze spac w jej lózku, zdjecia. Gdy swiat zwolnil, Edyta Górniak zamieszkala w górach. Tam odnalazla spokój, pokochala górali i ich kulturę. Nie wyobraza sobie mieszkac na stale nigdzie indziej. Ale nosi ja po swiecie, wiec ostatnio znów spakowala walizki i wyjechala do ukochanej Azji. Tym razem padlo na Indonezję. Wokalistka wróci do kraju dopiero przed sezonem festiwali telewizyjnych. I nie chce, by w tym czasie jej dom w Kościelisku obok Zakopanego stal pusty. Diwa zachęca do wynajmowania jej góralskiej chaty. Kazdy moze wiec siedzieć przy tym samym stole co Górniak. Relaksować się na tej samej kanapie, a nawet spać w jej lózku. Gdybyście chcieli, możecie wynająć mój dom. To piękny rejon Polski, gdybyście chcieli odpocząć, powiedziała Edyta Górniak na swoim Instagramie. Przy okazji poleciła swoim fanom ulubione restauracje w górach, jak na przykład restauracja pana Steskala na rynku Czarnego Dunajca. A nawet zdradziła, gdzie można zjeść najlepsze lody. Dom Edyty Górniak ma 4 poziomy i liczy łącznie ponad 200 metrów kwadratowych. Jest wart nawet 4 miliony złotych. Każde piętro to niezależny apartament. Górniak zajmowała wszystkie 4, choć przyznała Super Expressowi, że dom jest dla niej za duży. W góralskiej willi artystka uwielbia zajmować się domowymi czynnościami, sprzątaniem, myciem naczyń. Na górnym balkonie postawila karmnik dla ptaków, którym codziennie donosi ziaren. Dom można wynajmować na doby. Tanio nie jest. Koszt jednego apartamentu, czyli jednego piętra domu, to 700 zł za noc. Wynajem całej nieruchomości to koszt między 2 a 3 tysiące zł za dobę. Przy wynajmie całego budynku cena uzgadniana jest indywidualnie. Zobaczcie w naszej galerii, jak mieszka Edyta Górniak.